No teraz pokażę Wam dalszą część tego procesu imaka. Tu na dole jest taki występ, taka średnica Fi 29, widać to na tym rysunku, i na długości 3,6. Jakby to robić, powiedzieć, na tym prostokącie, to by to wszystko bardzo szarpało. Druga sprawa, by przeszkadzało przy robieniu kanałków na frezarce. A ja sobie wymyśliłem coś takiego, że właśnie zobaczcie, roztoczyłem otwór na 29,8 na głębokość 4 mm i spasuję tutaj ciasno taką tulejkę z otworem. Ona tu będzie z otworem troszeczkę większa, 12,5, i będzie tu prowadzenie na tej średnicy zewnętrznej 29,8 i na otworze Fi 12. No i teraz kolejna część obróbki tego imaczka to będzie na frezarce. Dziękuję.